Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj usmażymy soczyste kotlety z piersi kurczaka. Są naprawdę bardzo smaczne. Zapraszam Was na krótki filmik i do wspólnego przygotowywania tych kotletów. Do przygotowania soczystych kotletów z kurczaka potrzebujemy kilogram piersi, mały jogurt, przyprawy i panierka. Dokładny opis właśnie się Państwu ukazuje. Kotlety z kurczaka należy przeciąć wzdłuż i lekko rozbić. Piersi doprawimy teraz solą, suszonym czosnkiem i słodką papryką. Każdy kawałek mięsa smarujemy teraz z jednej i drugiej strony jogurtem i odkładamy na piętnaście minut, aby mięsko fajnie przeszło przyprawami i jogurtem. Kotlety panierujemy w mące, rozmąconym jajku i bułce tartej. Kotlety smażymy na rozgrzanym oleju z jednej i drugiej strony na złoto. Moja propozycja podania kotletów schabowych to jest kremowe puree, soczysty kotlet z kurczaka, do tego porcja surówki i odrobina ciepłego szpinaku. Proszę, smaczne, zdrowe danie gotowe. Jeszcze spróbujemy kotlecika. Mm, pycha.
Mięsko jest soczyste w środku, dobrze doprawione, smaczne, po prostu pyszne. Polecam wszystkim przepis mój na kotlety soczyste z kurczaka. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.